Game. Dzisiaj odebrałem radar zespołu R, Giovanniego. Leje deszcz. Dzisiaj zła pogoda, ale dobra. Nagrywam to, żeby coś się dzieje w domach.
Ja nie idę.
Dobra, czekajcie. Znaczy no, nie, żeście siedzieli w domach, ale żeście mieli co oglądać. Chociaż nie wiem, czy ktoś ma taką potrzebę, żeby mnie nie oglądać.
Ale wiesz,
Ale jakby ktokolwiek chciał, to...
Ale wiesz, gdzie on idzie? Pod samą kościołówkę.
Dobra.
Wiesz, później musi tam iść.
Lucario, żeby zbić mu te... Możecie słyszeć ten głosy przed... Bo jestem przed szkołą teraz.
Tam, gdzie jest ten bus. Tam, gdzie jest takie miejsce tam na bus.
Dobra, uwaga, jestem od razu super efektywny.
O, twoja mama jedzie, twoja mama jedzie.
Dobra, on jest na mnie w ogóle nieefektywny, więc bardzo dobrze. Najprawdopodobniej wygram tą walkę. Stoję pod szkołą, więc możecie słyszeć bardzo dużo głosów. Dobra, czekajcie. Nie mam za bardzo gdzie się stanąć, tak żeście nie słyszeli. Dobra. Stoję sobie tu pod daszkiem szkoły. Dobra, Garchompa ma. Najprawdopodobniej zbiję go tym jednym Pokemonem. Fajnie by było, naprawdę. Pewnie, że Power Up Punch to mi coraz bardziej wzrasta ten atak. No dobra.
Na dole w szatni. Znaczy nie na dole w szatni. Nie na dole w szatni.
Dobra. Garchomp. Powinienem go pokonać. Nie wiem, co ma ostatnie, ale... Tu w zasadzie jestem pod szkołą, czekam na tatę, ale patrzę tak sobie na poksy, czy nie ma przypadkiem Giovanniego. No i jest Giovanni. Dobra. Garchomp pokonany. Shadow Mewtwo? Nie wierzę. Co? Nie wierzę w to. Shadow Mewtwo. Shadow Mewtwo. Ojej, ojej, ojej. Nie. Nie wierzę w to. O kurde. Dobra, szybko leczę Pokemony. Hej, ciocia. A na tata. Dobra, biję ponownie. Musiałem poleczyć Pokemony. Dobra, uwaga. Szybko zmieniam na Lucario.
Dobra. Zadał mi dwa strzały. Uwaga, dobra, mój tata podjechał pod szkołę. Bo zaraz się widzimy, jak może uda mi się pokonać tego. Znaczy na pewno mi się powinno udać.
A może moja jeszcze koleżanka?
Dobra. W takim razie za chwilę do was wracam. Cześć siemanko. Udało mi się pokonać właśnie Giovanniego. Teraz tylko najtrudniejsza część mojego zadania. Tak, złapać Shadow Mewtwo. 8 Max Revive'ów, 4 Max Potki, 13 boli. Mam przed sobą Shadow Mewtwo. Nie, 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 nie. Dobra, może mi się uda go złapać na Pineapie. Raz, dwa, trzy. To jest ta chwila. Na waszych oczach udało mi się złapać Shadow Mewtwo na Pineapie. I te piękne pioruny wokół niego. Ivy słabe. Ale to jest jednak Shadow Mewtwo. I tylko dlatego nagrywałem ten odcinek, żeby pokazać wam, nie wiedziałem kompletnie, co wypadnie z tego zespołu R. Ale żeby wypadł Shadow Mewtwo, to tego to ja się nie spodziewałem. Dobrze, ja będę się z wami żegnał, bo wiecie, że ja to nagrywałem na szybko. Ale serio nie spodziewałem się Shadow Mewtwo. Bo myślałem, że to było z GoFestu, ale jak widać nie tylko. Ja myślałem, że będzie Shadow Zapdos, czy coś takiego. Czekajcie, bo muszę zrestartować Pokemony. Myślałem, że będzie Shadow Entei albo Zapdos. Enteia już miałem Shadow, ale go oczyściłem, to był mój błąd. Ale będę wzmacniał chyba tego Shadow Mewtwo. Ale za pierwszym bolem... O kurde, czekajcie, bo odpaliłem tą grę. Za pierwszym bolem, że udało mi się złapać Shadow Mewtwo. To tego jeszcze nie grali. Chyba że była gwarantowana szansa, to nie wiem, to może tak być. Bo chciałem mu dać Golden Raspberry'kę, ale jednak dobrze, że mu dałem Pineappa. Ale ja w ogóle myślałem, wziąłem na koniec tego Vaporeona, bo myślałem, że będzie Entei i chciałem, no i wiecie, no i chciałem być efektywny, to wziąłem Vaporeona. Ale jak widać nie. No ja będę kończył ten odcinek.
Jak dobrze wiecie, było to tylko, żeby pokazać wam walkę z Giovannim. I nie spodziewałem się kompletnie tego, że jakkolwiek może ten, może, no jak to się nazywać? Może być Shadow Mewtwo, ale jest Shadow Mewtwo, wszystko jest ok. No dobra. To ja będę kończył ten odcinek, będę się z wami żegnał. To cześć, pa!